Halo, cześć! Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem DumHz i zapraszam was na kolejny odcinek Horizon Forbidden West. Oczywiście dalszą rozgrywkę sobie kontynuujemy. I zanim przejdziemy do odcinka, krótka informacja, bo tak naprawdę jesteśmy w nieco innym miejscu, niżeli byliśmy w ostatnim odcinku. I generalnie co się wydarzyło? Przyznam wam się szczerze, troszeczkę pograłem w tego Horizona poza nagrywaniem. Naprawdę nieźle się w niego wkręciłem. Później nagrałem dla was 40-minutowy materiał, gdzie tak naprawdę dźwięk z mikrofonu zjechał mi się totalnie z obrazem samej rozgrywki. De facto to, co robiłem na nagraniu, dopiero opowiadałem o tym po 5 sekundach, gdzie już całkowicie cokolwiek innego robiłem. Więc no tragedia. Mam nadzieję, że teraz mi to gdzieś tam wszystko fajnie wyjdzie. No i co? Skończyliśmy na tym, że mieliśmy dostarczyć eter do Gai. I tak też zrobiliśmy, dostarczyliśmy go. Później mieliśmy się udać po... Po co mielibyśmy się udać? A, po Posejdona. Posejdon, poszliśmy w pewną lokację, gdzie było podwodne miasto totalnie zalane. Żeby tego Posejdona było znaleźć, trzeba było usunąć tą wodę. I były dwa punkty na mapie z pompą wody, która pomogła nam odessać całą tą wodę. Zrobiliśmy to, wzięliśmy Posejdona, dostarczyliśmy do Gai. I teraz mieliśmy misję, żeby udać się na współrzędne Demeter. I w trakcie podążania po mapie za tymi współrzędnymi dotarliśmy do pewnego miejsca, gdzie znaleźliśmy pewną babeczkę, która zaprowadziła nas w to miejsce, gdzie podobnież mamy znaleźć bliżej określone współrzędne tego Demeter. I skończyłem misję, że musiałem z tego oto regału, tutaj, który jest przed nami, wyciągnąć takie ogniwo i mamy je dostarczyć w ten właśnie punkcik czerwony, gdzie jest znaczek baterii, żeby, tak jak w misji głównej widzicie, przywrócić zasilanie do drzwi sterowni. Także wkładamy sobie go i zobaczymy, co się wydarzy dalej.
Udało się. Wszystko już działa.
Wszystko działa, dołącz do mnie, elegancko.
Dołącz do mnie. Ruszam.
Wróć do Alwy. O właśnie, ta babeczka nazywa się Alwa. Zaraz ją, moi drodzy, zobaczycie. Zobaczymy, zobaczymy. Aha, i cenna informacja, ulepszyłem sobie w ogóle łuk. Później wam to pokażę. Ale ulepszyłem sobie łuk na poziom 4.
Dobra.
I teraz no jest naprawdę zajebisty.
Musimy użyć obu konsol jednocześnie, żeby otworzyć właz.
Mam nadzieję, że w niedalekiej przyszłości, mam nadzieję, że w tym odcinku będę miał wam okazję przedstawić go w boju.
Ja pójdę do drugiej konsoli, a ty zostań.
Obejrzyj sparowaną konsolę. Ok, czyli co, musimy przeskoczyć zapewne sobie na półeczkę, idziemy dalej.
No to oglądamy konsolę.
I co, gotowa?
Aktywujemy.
Na dwa. Raz, dwa.
Rozpoczynanie testu podatności adamantowego wieńca 12C15.
Dobra. Tam właśnie trzeba iść.
Pole magnetyczne włączone. Rozpoczynanie procesu konwersji biomasy.
Co? Nie, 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 nie.
O kurde.
Jak się to wyłącza?
Przełamano zabezpieczenia. Nie można przerwać testu.
Co tu się dzieje? Tak się skończył świat.
Zakończono test. Spójność strukturalna wieńca niezagrożona.
Co to właściwie było? Alwa? Widzimy się niżej.
Ciekawe.
Zaraz wyślę plik, dobrze?
A bo generalnie jeżeli chodzi o tą babeczkę, ona ten fokus, który ma na łebie, jest jakiś przedpotopowy.
Chyba jest
Ona tym fokusem w ogóle nie widzi jakichkolwiek plików, danych i ta jej musi wszystko przesyłać.
bez różnicy. Muszę przyznać, że koniec świata jest przepełniony ironią. Stworzyliśmy tu konwerter biomasy. Zaspokaja głód wszystkich maszyn. Teraz próbujemy wygrać z czasem i wywołać u nich niestrawność. Cóż, działa. Maszyny nie będą mogły zjeść wieńców. Czy zdążymy je rozstawić? Boże, mam nadzieję.
Nie rozumiem.
Wasi przodkowie? Wybito ich. Dziedzictwo nie wspominało?
Epoka prochów. Część danych jest zabroniona bądź zniszczona.
Wytworzyli maszyny, które pochłaniały żywe istoty. Sama widziałaś.
To cud, że cokolwiek przetrwało.
Nie chcę tego wiedzieć. Nie po to tu jestem. Potrzebuję mądrości przodków, aby móc ocalić mój lud, a nie zabronionej wiedzy o ich grzechach. Muszę znaleźć coś, co pomoże, co będę mogła zabrać.
No tylko ciekawe, że tego ludu od niej jak na razie jeszcze nikt nie widział.
Nadzorcy mnie ukażą. A co gorsza, ludzie umrą.
No mówię, naprawdę, przedpotopowa jest jakaś ta baba.
Rozumiesz to? Moja rodzina, moja siostra. Miała 14 lat, gdy ją zostawiłam i już była wychudzona. Oni umrą z głodu.
Alwa. Alwa.
Jagody. Jagody zbierać w lesie.
Rozumiem.
My jemy jagody i co?
Naprawdę.
Jak widać, mamy się dobrze.
Trudno to wyjaśnić, ale obie mamy ten sam cel. Jeśli się uda, twój lud nie będzie potrzebował danych. Wszystko będzie lepiej.
Ale nawet jak ci uwierzę, mój lud nie. Muszę coś ze sobą wziąć.
Dobrze. Chodźmy do stacji Bluszcz. Jeśli znajdę sposób na zniszczenie pnączy, będę miała dostęp do rdzenia. Tam jest wszystko. Jestem pewna, że gdy to zabiorę, zgromadzone tutaj dane znajdą się w zasięgu ręki. Będziesz miała co przynieść swoim ludziom.
Chyba niezbyt rozumiem. Ale do sekretów prowadzi labirynt. Wróżbita się nie poddaje. No idź. Ja za tobą.
Trzeba iść dalej. Stacja Bluszcz musi być niedaleko.
No i dobra. Co teraz? Aha, to tam trzeba zejść na dół. No to lecimy. O kurde. Dobra.
Labirynt.
Znów labirynt.
Droga do prawdy nigdy nie jest.
Znajdź wyjście z tuneli. Dobra. No to szukamy, szukamy. Co my tu mamy? Skrzynia z przedmiotami. No to za bardzo nic ciekawego. Nic ciekawego. Idziemy dalej.
A więc te metalowe kwiaty w danych nazywane są adamantowymi wieńcami.
Prawo czy prosto?
Miały powstrzymać zniszczenie, które wywołała epoka prochu?
Chodźmy prosto.
No to wygląda. Coś musiało pójść nie tak.
No i co? I gówno. To się nie mogę wspiąć nawet chyba, nie?
Ta rura wygląda, jakby prowadziła na powierzchnię.
Chyba jesteśmy pod poligonem próbnym. Być może rura łączy się z wieżą.
Może lepiej się nie ociągajmy.
No ale co mi z tej rury?
Chyba dobrze idziemy. Znaczy już teraz chyba nie ma wyjścia, bo...
W końcu zapomniałam zapytać.
Ja jebie. Dobra, w prawo.
Jesteś z tych okolic?
Nie. Nie.
Nic nie ma.
Większość życia spędziłam.
Idziemy w tą stronę.
Więc obie pokonałyśmy daleką drogę.
Jest powierzchnia, ale czy my jakoś wyjdziemy stąd? Nie. Trzeba iść dalej. W lewo, w prawo nic.
Zimno tu i mokro.
To tutaj.
No i fajno. Wyłazimy.
Dobra. Poszukajmy wejścia na poligon próbny.
Rozbierzmy sobie jagódki. Mamy sejfik. Czy my możemy wyjść jakoś tędy? Chyba nie. Myślałem, że sobie wyskoczymy górą i poszybujemy, ale... Aha, my jesteśmy w ogóle na wodzie.
Ten kompleks to chyba stacja bluszcz.
Miejmy nadzieję, że tam będą odpowiedzi.
Cicho. Tak. Zachowaj czujność.
No i co?
Wow!
Co jest?
Kolejna z tych maszyn!
O kurde.
Może się zrobić niewidzialna?
Dobra, zeskanujmy go sobie.
Żeby dostać się do stacji, musimy ją załatwić.
O! Strzela do nas.
Jasne?
Pokażę wam ten łuk. Ulepszony. Mam nadzieję, że jakoś sensownie go trafię. Patrzcie, jak namierzam. I jeszcze coś takiego robimy. On się jakby bardziej napręża. 336 trafiliśmy, więc jakby dość dobrze. 400, widzicie? Więc naprawdę on jest mocny. Na pałę? Nie trafiliśmy. 226, trafienie w słaby punkt.
Tak.
Nie trafiliśmy.
Masz amunicję!
Zdechło? Nie, to tylko wypuściło. Wskakuj na tę wieżyczka. Nie no, chyba wręcz nie ma w co walczyć. Spróbujmy.
Gdzie on jest? Wokół, nad nami? Ja po 3 sztuki biję. Nie no, chyba trzeba tym, bo inaczej nie zrobimy mu nic. Dobra, naładujmy to sobie. Aktywujmy naszą pasywkę. Teraz lecimy z nim. Nie. Jak nie trafiłem? 220, nie 260. W łeb. Patrz, a ta baba niby strzela, kurde. No. Patrzcie, tak niewiele. Czapa.
Robimy to, co musimy.
Jest zabicie maszyny.
To było wspaniałe. Przerażające, ale wspaniałe.
Wielkie dzięki. Teraz powinnyśmy wejść do stacji Bluszcz.
Masz kara. Metalożele. Metalożel. Dobra. Idziemy, idziemy. Poszukaj sposobów usunięcia pnączy.
Muszę mieć tam jakieś dane o adamantanie.
Jak u nas tutaj nagrywanie? Około 15 minut nagrywania.
Czego mój nie może.
Nie ma źle. Nie ma źle, dobry czas mamy na to.
Ta konsola wciąż działa.
Ta konsola wciąż działa. Która konsola? To też nie ta. O. To chyba o to chodzi.
O, dziennik.
Holoprojektor.
To koniec w każdym znaczeniu. Wieńce działają, a Kawen znalazł sposób, żeby je zniszczyć.
Gdzie ten holoprojektor? A, tutaj.
Wgranie zaszyfrowanego klucza do kapsuły uwolnią enzym, który sprawi, że wieńce same się zjedzą od wewnątrz.
Stwórzmy sobie strzały.
Ale już za późno. Według ostatnich prognoz dowództwa wojsk robotycznych tempo reprodukcji roju przewyższa nasze tempo zrzutu kapsuł o 375%. Nie było nawet blisko.
No i co?
Chyba zasłużyliśmy sobie.
Ja na pewno. Za to, co tu stworzyłam.
Poszperajmy tu sobie, zanim ona się tutaj wygada i nam powie, co dalej.
Przed
Muszę zostać, dopóki nie znajdę
Tutaj pewnie chodzi o te drzwi, bo tego tylko nie znajdę.
Ich wysiłek poszedł na marne. Skończył im się czas.
Mamy ich moduły oprogramowania. Pomogą pozbyć się pnączy wytwarzanych przez metalowe kwiaty. Potrzebuję warsztatu, by wgrać moduł do włóczni.
Jeden jest w obozie. Mapa wskazała ścieżkę wiodącą przez kolejne pomieszczenie.
Tam jest, nie? No i idziemy. Dobra. Lecimy do tego warsztatu. Wreszcie jakieś konkrety.
To pewnie ta czwarta stacja, którą widziałyśmy na mapie.
Chyba dość długo było zalane. Tędy. Musimy się wspiąć.
Idę za tobą.
Musimy, musimy.
Możemy użyć liny, by zejść.
Oj, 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 oj.
Jasne. Spokojnie.
Dobra. Sprzęt specjalny. Przecinak pnączy. No i elegancja Francja.
Musimy się pośpieszyć. Co teraz?
To już mamy zaliczone i teraz wróć do rdzenia
Teraz idziemy.
Udało się.
danych. No to wracamy do rdzenia danych. Otwórz skrytkę. Może coś dają ciekawego? Pułapka jakaś wybuchająca. Jeden z twoich łuków myśliwskich może teraz strzelać strzałami myśliwskimi szału. Strzelaj tymi strzałami do wrogich ludzi lub maszyn, by powodować u nich stan szału. Wróg w tym stanie będzie atakować najbliższy cel. O, dobre. Ale to jest łuk myśliwski. A to ten, tak? Czy który to jest? Nie wiem, dobra. Wyjdzie w praniu. Wyjdzie w praniu. Na razie się skupmy na tym, co istotne. Więc wróćmy do tego rdzenia.
Oby ten nowy moduł zadziałał.
To tak?
Jest rozpięty. Sprawdźmy, czy program działa.
Dobra, już chyba wystarczy. No, halo, halo. R1, okej.
No, rozpadają się.
Można przejść.
Gdzie? Aha, że tu niby coś na ziemi było. Mhm. Ja specjalnie musiałem dybać, chociaż ja to nic nie widziałem. No nie wiem, może jakieś były pnącza, ale... Oj Boże, rdzeń jest nieuszkodzony.
Trzeba zabrać Demeter. Demeter?
O, odzyskaj Demeter. No i widzicie, w tym odcinku prawdopodobnie, bo jeszcze nie ma co chwalić dnia przed zachodem słońca, może odzyskamy Demeter.
Elizabeth Sobek? Alfa 1.
Aktywowano główne obejście. Przywracanie kodu podrzędnej funkcji Demeter.
Zielona.
Co się stało? Mój fokus nigdy tak nie robił.
Odebrałam szczególny rodzaj danych. Nie możesz ich odczytać. Ale mocno trzymało rdzeń danych. Więc masz już dostęp do głównego serwera. Całego. Na pewno coś znajdziesz.
Miałaś rację. Setki archiwów. Prawie wszystkie związane z łowiectwem.
Dobra, mam wrażenie, że z nią się już chyba nie spotkamy.
Lepiej pójdę za radą Alwy. I tak muszę zabrać Demeter do Gai. Najpierw odnajdę tego żyrafa, którego widziałam w lesie. Teraz mogłabym wykorzystać przecinek Demetera.
No i dobra. Mamy wrócić do bazy, no to też do tej bazy, moi drodzy, wracamy. Wyjdźmy sobie na powierzchnię i zakończymy sobie ten odcinek. Na ten moment oczywiście bardzo chciałbym wam podziękować za to, że dotrwaliście do końca materiału. Jeżeli tak, zostawcie kciuka w górę, w razie standardowo jakichś komentarzy, a raczej w razie jakichś sugestii. Zapraszam do komentarzy. Także moi drodzy, bardzo wam dziękuję. Tak jak mówię, że byliście ze mną przez ten odcinek. Trzymajcie się i do następnego.